Zapraszam Państwa na seans i dzisiaj specjalnie również dla Państwa zapowiemy seans na bez, czy, czy uwolnienie od bezsenności. Ludzie cierpią na bezsenność. Ja pamiętam tamtym razem w rozmowie z panem Markiem mówiliśmy o jakie są przyczyny bezsenności. Musiałbym wymienić bardzo dużo przyczyn. Przyczyną bezsenności najczęściej bywa depresja, braku celu życia, coś się dzieje w życiu, choroba bliskiej osoby, śmierć bliskiej osoby, rozwody, rozstania, to brak pracy, nawet brak finansów, to też jest związane z martwieniem się. No to wobec tego, kiedy martwimy się, kiedy przeżywamy jakiś problem, kiedy nie możemy zasnąć, jak, jak wcześniej, wcześniej mówiłem, mamy wokół siebie takie pliki. Te pliki, które są wokół nas, one się nie zamykają, bo za dużo przeładowane myśli. My to nazywamy myślokształtami, czyli myśli i kształty, obrazy, bo tak nasza podświadomość odbiera obrazowo. I te pliki czy myślokształty nie zamykają się w ikonki, w związku z tym nie może się nasz umysł świadomy wyłączyć. Mogę to przenieść bardziej obrazowo na pulpit komputera, gdzie mamy pouruchamiane pliki i niepozamykane te pliki i utrudniają nam zamknięcie się, zamknięcie się komputera, wydłużają, tak? I nasze pliki wydłużają nam sen, zaśnięcie. I wtedy możemy zasnąć ze zmęczenia, przemęczenia. Możemy zasnąć, bo bierzemy tabletki, może być, oglądamy telewizję, wtedy odwrócenie uwagi na program telewizyjny, który usypia, bo telewizja jest takim właśnie, jak ja programuję, telewizja jest tutaj bardzo, powiedzmy, sugestywna i, i oglądamy i zasypiamy też przy telewizji. No, alkohol może być też lekarstwem na to, które nie polecam, bo wiadomo, że to by nie stanie się, jak lekarstwo stanie się nałogiem i bez tego nie będziemy mogli zasnąć. Mamy zasypiać w naturalny sposób.
Naturalnym sposobem naszym będzie słuchanie właśnie tego nagrania autohipnozy i imagoterapii na uwolnienie z bezsenności. Wobec tego, jak za każdym razem, proszę Państwa, przygotujemy się do seansu. Później ten, to nagranie możecie wracać, wchodząc na kanał na YouTube Polskiej Akademii Zdrowia, po to, żeby sobie włączyć i za każdym razem można słuchać tego nagrania. I będziemy zasypiali, tworząc jakieś obrazy radości, zadowolenia, szczęścia, dobrego samopoczucia, zdrowia. Wobec tego tak, wygodna pozycja, siedzimy lub leżymy, patrzymy teraz na mnie. Na razie koncentrujecie uwagę na, na mnie. Patrzycie jakby tutaj na trzecie oko, tu jest ten punkt, poprzez który łączymy się z wami. To jest nasz Bluetooth, który łączy się z wami, z waszymi umysłami na odległość. A wobec tego tak, liczymy. Jeden, dwa, liczę do dziesięciu. A potem, kiedy zamkniecie oczy na dziesięć, będziecie wchodzili w trans. Kiedy zamkniecie oczy, nie wcześniej, będziecie wchodzili w trans, w swoją podświadomość, wyobraźnię. Poczujecie wtedy, że odpływacie w swojej podświadomości poza czas i przestrzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz poczuj powieki twoje sklejają się. Twoje ciało robi się ciężkie, stabilne. Teraz masz odczuć, jak twoje powieki coraz bardziej sklejają się. Liczę znowu od dziesięciu w dół. Poczuję, zapadasz w przyjemny stan transu. Spokojnego snu i teraz już masz troszkę zamknięty, skupiasz uwagę na oddychaniu i wchodzisz w stan dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Śpisz, śpisz. I wchodzisz w przyjemny stan transu i śpisz. Ponownie będę odliczał od dziesięciu do zera. Wyobrażasz sobie tak, jak leżysz w domu, zamykasz oczy w swoim łóżku miękkim, puszystym, ciepłym.
Przenosisz się w swój sen. Przenosisz się teraz w twoim, swoje przyjemne miejsce, tam gdzie zawsze cię przenoszę, na piękną plażę. Wiem, że lubisz plażę, morze, słońce, a więc to jest twoje miejsce, które spędzisz ze mną i wejdziesz w ten stan. Teraz dziesięć, jak wieczorem kładziesz się do łóżka, zasypiać dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Śnisz teraz. Jesteś w swoim śnie na tej pięknej, ciepłej, dobrej plaży. Wyobrażasz, kiedy kładziesz się na leżaku, na hamaku, na piasku nawet możesz położyć. Poczuj, teraz jesteś pod parasolem i czuj, jak ciepłe słońce ogarnia całe twoje ciało. Całe twoje ciało zapada się w przyjemny stan transu, spokojnego, przyjemnego, dobrego snu transu, po którym poczujesz się bardzo dobrze. Dziesięć. Ciepły spokój ogarnia, od czubka głowy spływa w dół, rozpływa się wszystko, rozluźniają się mięśnie głowy, karku, ramion, mięśnie kręgosłupa, tułowia, pleców, nogi, tu, aż w dół do nóg, do pięt, dziewięć. Ciepły i spokój spływa z góry w dół, rozluźniają się mięśnie głowy, mięśnie wokół głowy, twarz, policzka, usta. Kiedy zamykasz oczy, czujesz ciepło na twarzy, ogarnia całe ciało, poczuj ciepło, spływa w dół szyja, kark, ramiona, poczuj klatka piersiowa, to wszystko rozluźnia się, odpręża. Twoje ciało zapada się głębiej, głębiej. Klatka piersiowa, brzuch, podbrzusze. Wszystko spływa w dół, czujesz, jak całe ciało rozluźnione, leniwe i senne zasypia w dół nogi, palce nóg, aż w dół śpi. Osiem. Wszystkie czynności fizjologiczne powoli wyłączają się. Siedem. Poczuj dalej krew w żyłach płynie wolno, tętno bije wolno, puls wolny. Sześć. Poczuj serce bije wolno, spokojnie, miarowo. Pięć. Dalej pamięć, świadomość powoli się wyłącza. Cztery. Dalej czujesz błogie uczucie senności, pokoju, spokoju. Trzy. Sen, spokój, relaks. Dwa. Błogi spokój, cisza. Błogie, przyjemne odprężenie, rozluźnienie. Jeden. Pustka, śpi, śnisz. I w swoim śnie, w swojej podświadomości jesteś na tej plaży.
Podejdź teraz do wody. Jak za każdym razem dzisiaj zmyj z siebie wszystko, co jest niepotrzebne. Zmyj wszystkie emocje żalu, gniewu, bólu, pretensji, złości. Zmyj bezsenność. Bezsenność, którą widzisz teraz, przyczynę bezsenności, twoich zmartwień, twoich problemów życiowych, twoich problemów finansowych, rodziny, pracy. To wszystko zmyj. Zmywasz wszystko, co było wczoraj. Zmywasz wszystkie problemy. Zmywasz wszystkie problemy z dnia wczorajszego i dzisiejszego. I pozwalasz, żeby te problemy odeszły. Te problemy, które były wczoraj. Dzisiaj znowu może zaświecić się nowy dzień. Kiedy widzisz niebo zachmurzone i te problemy odchodzą. I czujesz, że teraz zapadasz się głębiej, zamykasz oczy, zasypiasz i śpisz. I poczuj teraz bezsenność odchodzi. Wchodzisz do wody i widzisz teraz przyczyny bezsenności. To, co było wczoraj. To, co było wczoraj, wyrzucasz do wody. Woda dalej przypływa, zabiera. I poczuj, twoja bezsenność była wczoraj. Wczoraj mogłeś się martwić, denerwować, stresować. Wczoraj mogłeś się czuć chory, słaby. Wczoraj mogłeś się czuć niedobrze. To było wczoraj. Twoja bezsenność nie należy do ciebie. Możesz uwolnić się od niej, pozbyć się, wyrzuć do wody. Woda przepływa, odpływa tam i z powrotem. Zmywasz swoją bezsenność, zmywasz wszystkie swoje problemy, nerwy, troski, niepokoje, wszystkie problemy, które były wczoraj. Pozwalasz im odejść do wody. Woda zabiera, topi dalej w morzu, w oceanie. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Możesz się położyć na polach wody, tak jak kładziesz się do łóżka, zamykasz oczy, zasypiasz. I czujesz teraz, możesz spokojnie spać snem, tak jak śpią ludzie zdrowi i silni. Możesz posypiać całe nocy, a kiedy śpisz, śpisz aż do rana. Masz piękne, kolorowe sny. Te marzenia senne pozwalają ci uporządkować wszystkie sprawy życiowe, wszystkie sprawy osobiste, miłości, wszystkich problemów z przeszłości. Zmywasz to. Czujesz, tak woda zabiera, zabiera. Poczuj teraz radość, szczęście, zadowolenie. Było teraz. Hipnoza daje ci dobre samopoczucie, radość, szczęście, zdrowie. Kiedy zmywasz to wszystko, czujesz, że to wszystko odpływa i możesz spać spokojnym snem aż do A kiedy rano ci będzie budził, poczujesz się, że teraz czujesz się rzeź, wyspany, wypoczęty. Kiedy rano przyjdzie niespodzianie, poczujesz, wraca dzień twojego życia, dzień radości, miłości, zadowolenia i szczęścia. I znowu zaczniesz się cieszyć swoim życiem. Zaczniesz cieszyć się ładną pogodą, śpiewem ptaków, śmiechem dzieci. I teraz widzisz, kiedy będziesz, masz w nocy piękne, kolorowe sny. Te marzenia senne pozwalają ci uporządkować wszystkie sprawy życiowe, bo kiedy śpisz, śnisz, masz piękne, kolorowe sny. Czujesz, że teraz możesz spać spokojnym snem. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Pozostaniesz w tym stanie aż do końca seansu. I będziesz czuć się bardzo dobrze, jako człowiek nowonarodzony, spokojny. Od dziś masz piękne, kolorowe sny. Nawet kiedy wybudzisz się w środku nocy, kiedy zamkniesz oczy, wypowiesz w swojej wyobraźni cyfrę trzy sześć dziewięć. Poczujesz się lekko, swobodnie. Od dziś śpisz spokojnym snem i masz nawet piękne, kolorowe sny. Te marzenia senne pozwalają uporządkować wszystkie sprawy życiowe. Śpi, śnisz. Po tym śnie będę cię później budził. Poczujesz, jakbyś przespał całą noc w pięknym nastroju, dobrego nastroju, relaksu, odprężenia, spokojnego umysłu, ciała i duszy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Śpi, odpoczywaj. Odnawiają się wszystkie siły, odnawia się cały organizm. Czujesz ulgę i spokój. Czujesz, jak ciepła energia przenika w twoje ciało. Kładziesz się na plaży, czujesz się lekko, teraz swobodnie. Na piasku teraz zapisujesz trzy magiczne cyfry. Trzy, sześć, dziewięć. Pięknie. Trzy, sześć, dziewięć. Trzy, sześć, dziewięć. Kiedykolwiek przyjdzie ci to trudno, I powiesz trzy, sześć, dziewięć, poczujesz się bardzo dobrze i śpisz aż do rana. A kiedy rano przyjdzie się wybudzić, ty budzisz się rzeź i rzeź, wypoczęty, wyspany, zadowolony, w dobrym nastroju. I teraz zaczniesz się budzić dobrego snu. Możesz tak pozostać dalej, spać dalej. Zawsze, kiedy słuchasz nagrania autohipnozy, imagoterapii na YouTube Polskiej Akademii Zdrowia i zawsze wiesz, że uzyskasz po nas komfort, radość, zadowolenie i będziesz czuć się bardzo dobrze. I teraz już czujesz się świetnie. Podliczę od jeden do dziesięciu. Wrócisz tu do świata zewnętrznego. Wrócisz tu. Poczujesz, byś przespał całą noc. Wrócisz tu wyspany, wypoczęty, zadowolony. Raz, dwa. I powoli możesz zaczynać się budzić. Trzy, cztery, pięć. Tak jak każdego ranka będziesz się budził w dobrym nastroju. Nawet w ciągu dnia, kiedy poczujesz zmęczenie, możesz włączyć to nagranie i słuchać. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz wróć do świata zewnętrznego. Poczujesz się doskonale. Wracasz tu. Witam Państwa. Ci, co jeszcze pozostali w tym stanie, proszę pozostać. Ja będę powoli żegnał się z Państwem. Zapraszam do następnych spotkań. Dziękuję. Do zobaczenia w następnym spotkaniu. Dziękuję.